I co, co?
Musiałem zostać pod mostkiem. Cześć, jestem Maciek i gram na bębnie. No, powiem ci, jakiś czas, tam parę lat, coś takiego. No. Dostałem ten duży, który widziałeś może, no ty widziałeś? No to dostałem kiedyś i tak ten, zacząłem chodzić.
Widziałem, no.
Tak do lasu, na polanki czy gdzieś, a później nawet na streeta i w zeszłym roku, no tak rok w sumie byłem no i dużo grałem na ulicy, nie, po prostu i powiem ci nawet fajnie, całkiem dużo ludzi poznałem, stary, to jest mega fajne, że teraz do teraz mam kontakty.
Ale to co, w Szklarskiej grasz na tym?
Na przykład, nie wiesz, w okolicach tam, znaczy na Górnym Śląsku, w okolicach Katowic i w Katowicach grałem sporo, to tam poznałem takiego Afrykańczyka, Marokańczyka, który po prostu jak, wiesz, kiedyś jako Berberys tam ten potomek tych, wiesz, rdzennych nomadów takich pustynnych, nie, to on grał po prostu wcześniej tam wieczorami, no nie, łaził po pustyni, czy tam na oazie tam żył, a teraz, wiesz, trafił i tam kręci kebaba, nie, w Katowicach, czy gdzie, <laughs> czy w Warszawie teraz aktualnie, nie, ale w Katowicach właśnie go poznałem, to tam wtedy po prostu, wiesz, nie, na kebabie pracował, nie, i po prostu jak on usłyszał, ten był mój bęben, nie, stary, przyszedł, nie, i kurczę, jeszcze wtedy nie, ale następnego dnia jeszcze się zjawił i ten, i zaczęliśmy normalnie gadać, wiesz, razem grać, nie, a o kurde, i to on po paru...
Ale co, on uciekł stamtąd? Chciał zmienić życie, czy?
Właśnie, powiem ci, tak chyba zarobić czy coś, czy po prostu też może coś, ale w każdym razie tak, no tak, no, zdaje się, że tak, ale to ciekawe, bo naprawdę pokazywał mi tam zdjęcia swojej miejscowości, wiesz, jak tam wygląda, to jakby z daleka widziany jakiś zamek, znaczy wielkie, kilka tam budynków, budowli z piasku, czy coś, a w oaza, nie w oazie, kurde, coś, <laughs> wiesz, gdzieś tam, no.
Inny świat, nie?
No. Mówił mi, jakie niebo ten usiane gwiazdami tam na samym. Nie wiem, fajnie było po prostu pogadać, wiesz, po prostu pograć, niesamowite, stary, tak, no. Ludzie, wiesz, przychodzili po prostu, kurczę, nieraz portfel jeden wziąłem, to tak wysypywał, tak wysypywał, <laughs> tak, kurde, tak. Wiesz, no kurde, nie, to po prostu szok, nie, co się działo.
Zajebiście. Co jest?
Ten na tym streetie, wiesz, ale pewnego razu dostałem, wiesz, telefon w ogóle, że mogłem znowu się tu złapać, przyjechać do Szklarskiej, no nie, z powrotem, a tu za Szklarską też tęsknię, no, za Kalimbą tęsknię, no, jest po prostu dziki zachód po prostu. To jest piękne, te lasy mnie tu, wiesz, te przestrzeń, to, że tutaj jesteśmy, tu, wiesz, na grzbiecie już Karkonoszy, a tam jest po drugiej stronie rzeki są Izery, góry izerskie, które po prostu, to w ogóle tam też przestrzeń innego rodzaju po prostu, tam jest coś innego rodzaju po prostu, wiesz, góry po prostu, a góry tam po prostu to jest, wiesz, niesamowite.
Tak, tak, tak.
Ja się też tam z miejsca zakochałem, jak pojechałem raz kiedyś, Jasiu, ten gospodarz, którego wynajmuję tam, nie, na rowery, nie, po prostu, kurczę, on mi powiedział, Macio, spodoba ci się, nie?
O.
Czyli ta miłość do miejsca.
Tam, wiesz, tu jak coś się wydarzy zawsze, kurczę, wczoraj o mało byśmy do rowu ten z kumplem podjechaliśmy tylko, żeby, wiesz, przebiegnąć, wykąpać się właśnie tak w strumieniu, jechaliśmy, mieliśmy podróż przed sobą, wiesz, autem, no to tak, żeby mieć, jak on to mówi, energię na cały dzień, chodź Maciu, wykąpiemy się, kurde, nie, weszli, nie, na te, wiesz, trzy takie założyli, kurde, ale grubo wczoraj było, bo jeszcze te roztopy schodzą, nie, ta woda jest wzburzona, rwące, kurde, ja pierdykam się z tym zanurzysz cały, to kurde, jest grubo.
Tak, rwąca rzeka, nie?
To jest po prostu, to jest takie... Nie, i takie... Nie, no i wszystko git, nie? I później jest tak spoko, nie? Takie tam, takie i git, nie? I po prostu i normalnie, i zajebiście.
I zejście, nie? I energia na cały dzień.
I na co, no koniec. Doświadczenie, doświadczenie. Doświadczenie. Wszystko, co cię spotyka w tym życiu, na co dzień, czy co cię może albo po prostu czego już doświadczyłeś, czy co się dzieje teraz, tu i nie, to jest życia po prostu i wspólnie dzielić się tym doświadczeniem, więc nie.
O.